Pytanie jest następujące. Gdzie mamy odnieść ten skarb?
Na byle jakiej przystani.
To do tego chłopa, co braliśmy od niego zlecenie. Ej, kieruje ktoś tą łajbą, bo zaraz nas...
Aha. Więc musimy dopłynąć, musimy płynąć e, tak jak płyniemy w sumie, na S E.
O, się, a się nawaliłem, ty!
To płyń se.
Ale pijany jestem!
S, S E musimy płynąć. Tak sa.
Ej, wejdź na live'a!
Czemu ty czkasz?
Ale jestem nawalony! Jak mną majta, ty! Jak masz chorobę lokomocyjną, to nie wsiadaj, nie pij lepiej. Ło, spadłem gdzieś.
Yy,
Ale faza, ty, ale faza.
ja też chcę. Kufel żeglarza.
Zażygałem!
Ktoś żygnął mi na łeb.
Ej, nie, nie żygaj na mnie, ej!
Lejemy dalej. To ja nie wypiję?
Ej, przestanie, <laughs> przestaniecie się tam na dole bawić?
Czekaj, ja tu się...
Ja piję jednocześnie hafa, ale ty.
My se tu pijemy, a Tracer sam steruje statkiem.
Eee,
Kto zażygał ten kufel? Nalewać.
ja, ja piję żygi teraz.
Ej, wami też tak już majta? A, majta.
Tak, po drugim już.
O. Drugi, słaby jesteś. Ja to już chyba...
Ja czwarty już piję.
O, ja to już chwilę tu siedzę przy tym.
Weź nie żygajcie na mnie, ej.
Ej, mówcie, gdzie płynąć, bo nie widzę nic.
A którym się żyga?
A, już ci mówię.
Nie wiem, czym żygacie. Czym, czym żygacie?
A gdzie płyniemy?
Niko, czym żygasz?
O kurde, nie, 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 ja ci nie sprawdzę, jestem tak pijany, a weź się mapę, ty.
Na S E, na S E weź. Płyń. Mówiłem na S E.
No tak, tylko że ja nie widzę wysp jeszcze przez to.
Ale to daleko jest, płyń. Człowieku, my się...
Widzisz wyspa, ja nie widzę drogi przed sobą.
We wiadro można! O kurwa, zażygałem sobie ekran.
Ty tam...
Nic nie widzę.
Którym się żyga?
Ej, no zobacz.
Sam żygasz? Niko, Niko sam nie żygasz, czy co?
Którym się żyga?
Zażygaliście mnie.
Ja...
Czym żygasz, Niko?
Czym żygam? Nie wiem, skąd mogę wiedzieć, zapytaj się go.
A samo żyga.
A tutaj, a wejdźcie w mapę, wejdźcie teraz, jak jesteście pijeni.
Sam żygasz, jak masz za dużą ilość alkoholu, bo z tego, zgniłego jedzenia.
Ty...
Po jaka faza, jak w mapę wejdziesz.
LOL. Rzeczywiście ty, nie widać nic na mapie.
<laughs>
Ożygałem was.
Chodźcie do Racera. Chodźcie, chodźcie do Racera, obrzygamy.
Fakcjonujcie.
<laughs>
Najpierw tam wejdź.
No wchodzę właśnie. No dzień dobry, Dracerku.
Czego ty tutaj... E, gdzie ty idziesz?
Czemu nie żygam teraz, lol. Ja muszę się, muszę, muszę, muszę się napić chyba.
Ej, jacy zieloni jesteś.
Żyga na niego, dawaj. <laughs> Niko...
Ten już ucieka.
<laughs>
Gdzie my płyniemy?
No tam jest przystań tam jakaś tam jest.
Dostałeś dreszczyk czy nie?
<clears throat> Przystań jakaś tam.
Gdzie?
Na S E.
Fuj! Ktoś mnie obrzygał.
Ej, to nie, to ty źle płyniesz.
Dobrze, na S E miał płynąć.
Te, teraz w prawo, przystań jest. W prawo walisz.
No to na maksa wolno.
Tak.
Mówię, mówiłem mu S E, więc jakby nie wiem.
Nie no, trzymałem S E.
Na W.
Nie W. Znaczy, nie. <clears throat> Nie wiem jak jest teraz. <clears throat> Ale...
Przystań plunder.
Dobra, już nie piję, bo nie jestem w stanie. Dobra.
Pijany to do domu.
Idę zobaczyć, co tam się dzieje na tej mapie. No chociaż nie, jeszcze nie mogę. Jeszcze mną telepie. Ty, to choroba morska jest, ty, ja nie mogę, ja nie mogę pływać. Ja pierdzielę. Co się dzieje? Jak ty płyniesz, człowieku? Uspokój się.
No, widzę skały teraz, nie? Teraz później jesteś.
No to, to musisz ominąć tą wysepkę przed nami.
No to, to...
Na wprost za tą wysepką. Między wysepką a tymi skałami po prawej stronie. A nie, tu też była przystań z drugiej strony.
Gościu.
A, bo...
Ja jestem pijany, więc nie wiem, gdzie mam teraz płynąć.
Czemu tak mocno odbijasz? Nie tak mocno.
Copyright?
Chcesz? Y? Orzecha? Y?
Gram razem. Macie jeszcze coś do grania?
Gitarę jeszcze macie. Znaczy nie gitarę, tylko te bądź czy coś takiego.
Już gram na bongo.
Weź se to rozwalone nick. To z kwestiami takie.
Tra la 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 la. Tra la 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 la. A ty, a ty tam haruj! <laughs> A my bawimy się!
<laughs>
Nie no, teraz trzeba zaśpiewać.
Ja pierdolę, tą robotę idę się najebać.
Po lewej stronie troszkę, w lewo.
Okręt nasz płynął w tlen.
Polski ład, tak. Tam widać, to górka, to jest to chyba. Lecimy do tego, wykonamy misję i idę dalej streama robić, trochę skydropa. Na C S A wejdę, żeby otwierać case'y i nała.
Jaka muza, nie? U, fajna, fajna. Klimatycznie.
Tak, dokładnie.
A co, jeszcze, jeszcze dzisiaj gramy, czy nie? Tak, kurwa, która godzina?
Ty nie trafiłeś. <laughs>
No ale to za go z tyłu trafiłem.
Nie.
Ha!
Nie trafiłeś. <laughs>
To jest ta wyspa po lewej?
Nie trafiłeś.
Nie mam tak. Tak. Podobno tak. Już patrzę. No jest napisane przystań, tak.
Przystań. Jest. Jest przystań plunder, dobra. Weźcie ten. Y, zakop, zakopujcie ten. Zakopujcie, znaczy no.
Kurde, ej weź, ale stójcie! Weź skrzynkę! <laughs>
Gdzie to skrzynka?
Gdzie jest skrzynka? Szukajcie skrzynki. Kto zajebał skrzynkę?
No tam myśleliście.
Skrzynkę nam ktoś zakurwił.
Nie, bo były dwie.
Gdzie iść?
Nie wiem.
Przynieś skrzynkę zbieraczom złota, by ją sprzedać. A gdzie jest zbieracz złota? Namiocik, ta?
Tak, namiot, poczekaj, już patrzę.
Tu jest namiot.
Tu jest, tu jest.
Tu jest...
Tak.
Ja to ten chłop.
Co? sto dwadzieścia osiem tylko?
Pogrzało cię? To stracony czas jest. Ty, złodzieju, ty. Już cię biorę. Zostały strzał.
A można więcej osób grać?
Nie, na maksa.
Yy, otwarty świat można zrobić. I wtedy, wiesz, kilka statków po prostu.
A, otwarty. Dobrze.
Takie wojny.
A no, no.
Dobrze, to ja kończę na razie tutaj w to grać, a idę na Keja i na C S A otwieram.
Rejs ukończony w poszukiwaniu błyszczącego złota.
Plus jeden.
Haha. Dziękujemy.
Tyle roboty za sto dwadzieścia złotych? Przestań.
Bez sensu.
Bez sensu.
No jest jak jest, no. Chyba że to sto dwadzieścia osiem tysięcy.
Wyjść na pulpit. Na ra.
Dobra.
Akurat cię dziurawiłem.
No nic. No to czyś, czyś. Udało nam się.
Co?
No.
Czyś, czyś.
<laughs>